Uwerturą do opery Echo w lesie powitała nas oczywiście Orkiestra Kameralna imienia Józefa Elsnera pod dyrekcją Bolesława Szuli. Ja o orkiestrze i o panu dyrygencie i kompozytorze powiem w swoim czasie więcej. Ja nazywam się Laura Łącz, jestem aktorką Teatru Polskiego w Warszawie i będę mieć zaszczyt i przyjemność być jakby gospodynią całego naszego dwuczęściowego dzisiejszego wieczoru i koncertu. Jest mi ogromnie miło spotkać się z Państwem, ale przede wszystkim witam wszystkich zacnych gości na czele z panią poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej i panią Ligią Krajewską. Serdecznie witam. Jest z nami też, witamy, pani Jagoda Miszewska, dyrektor Biura Wojewody. Witam serdecznie. Oczywiście również witam wszystkich przedstawicieli Rady Miasta Stołecznego Warszawy, pana Marka Antoniewicza, burmistrza Grodkowa. Jest pan burmistrz, <laughs> widzę, witam. Przedstawicieli Warszawskiego Towarzystwa Muzycznego, pana Włodzimierza Pigłę z Biblioteki Narodowej. Witam serdecznie. Jest tutaj. Witam panią Małgorzatę Naimską, zastępcę dyrektora Biura Kultury Urzędu Miasta Warszawy. Pana Zbigniewa Poczesnego, przewodniczącego Rady Dzielnicy Targówek. Oraz oczywiście wszystkich Państwa radnych dzielnicy Targówek. Wiem, że Państwo licznie przybyli. Witam serdecznie. No i oczywiście pana burmistrza dzielnicy Targówek Grzegorza Zawistowskiego. Witam również bardzo serdecznie wszystkich członków zarządu dzielnicy Targówek, burmistrzów dzielnic miasta stołecznego Warszawy, dyrektorów placówek oświatowych dzielnicy Targówek oraz absolutnie wszystkich Państwa, wszystkich naszych dzisiejszych gości.
Ja naturalnie tak Państwa tutaj oficjalnie witam, ale też jestem tylko gościem. Tak więc o oficjalne otwarcie naszego koncertu, o powitanie Państwa bardziej oficjalne poproszę oczywiście pana burmistrza dzielnicy Targówek Grzegorza Zawistowskiego. Bardzo poproszę, panie burmistrzu, tutaj do mnie na scenę, aby swoich mieszkańców i swoich gości zechciał pan osobiście powitać. Bardzo prosimy.
Rzeczywiście witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Chcę tylko dodać, że pani Laura Łącz jest zawsze z nami, jest także mieszkanką naszej dzielnicy. Dzisiejszy koncert to jest już kolejny koncert Targówek Elsnerowi. Koncert dzisiaj specyficzny, jak Państwo się przekonacie. Po pierwsze orkiestra, która od niedawna powstała na Targówku również w większości, w większości z mieszkańców Targówka, nie mówiąc o samym dyrygencie, który też oczywiście jest naszym mieszkańcem, ale także wspomożona przez kwartet i zespół dixielandowy, który, mam nadzieję, tą współpracę z Targówkiem będzie dalej prowadził. Wszystkim Państwu chciałem serdecznie życzyć bardzo miłych wrażeń w czasie tego koncertu i mam nadzieję, że to jeszcze nie koniec.
No właśnie, tak jak pan burmistrz był uprzejmy powiedzieć, koncert nasz, składający się z dwóch części, wypełni nie tylko koncert znakomitej orkiestry, choć przede wszystkim pierwsza część to właśnie będzie koncert orkiestry. Orkiestry, której skład to dwadzieścia osób plus dyrygent, założyciel, bardzo ideowy muzyk. Pan, tak jak mówiłam, muzyk o tyle mający troszkę wolnego czasu ostatnio, że zajął się tak wielkim dziełem jak skompletowanie orkiestry składającej się z tak wybitnych muzyków, bo orkiestra orkiestrze nierówna. Wszyscy Państwo, których tu Państwo widzicie, muzycy, to osoby grające na co dzień czy w Filharmonii, czy w Teatrze Wielkim w Warszawie, w miejscach najznakomitszych, choć często mieszkańcy tej dzielnicy. Ale orkiestra nie daje aż tak wielu na razie koncertów.